Jak jest, gdy zimno i śnieg, a schować nie ma się gdzie. Pierwszy z moich audiovlogów w cyklu Spod kapelusza. Dzień dobry moi kochani. To pierwszy z cyklu Spod kapelusza audiovlog. Całkowicie gadany, bez ruchomych obrazków, a więc możecie spokojnie odłożyć swoje telefony i zająć się e, codziennością, słuchając mojego ględzenia. Jak wiecie, albo i nie, od trzech dni y, przygotowuję się intensywnie do planu wyruszenia w dalszy ciąg wyprawy, w dalszy ciąg podróży w warunkach zimowych wzdłuż wybrzeża polskiego morza, czyli w kierunku Świnoujścia. Ja oczywiście uważam, że trzy, y, przez te trzy dni ani warunki pogodowe, ani intensywność y, życia, wysiłek fizyczny nie upoważniają mnie do jakichś e, konkretnych wniosków. Ale życzenie niektórych z Was jest dla mnie rozkazem i dlatego trochę Wam opowiem, jak jest. Temperatury, z jakimi do tej pory obcowałem, oscylują między minus pięć a plus jeden stopień Celsjusza, co oczywiście ma się nijak do tego, co zapowiadają synoptycy i co w najbliższym czasie ma nadejść. Aktualnie e, nadchodzi odwilż i temperatura będzie w plusie, aczkolwiek nie więcej niż trzy stopnie w plusie i nie dłużej niż dwa dni, jak twierdzą prognozy. Można więc powiedzieć, że e, test może trwać i nie należy go przerywać. Dla tych, którzy nie oglądali jakichś wcześniejszych materiałów albo nie czytali na Facebooku i nie do końca wiedzą, co tak naprawdę się dzieje, to w związku z tym, że niedługo mam zamiar ruszyć w kierunku tego Świnoujścia, postanowiłem po prostu pożyć w warunkach takich, jakich, z jakimi przyjdzie mi się spotkać w czasie podróży, a więc noclegi w namiocie, cały dzień bez ciepłego pomieszcze- pomieszczenia.
No i to dzieje się od trzech dni. Mimo, pomimo to, że przyczepa jest w pobliżu i nie ma najmniejszego problemu, bym podkręcił ogrzewanie i się w niej zagrzał, nie robię tego, by zachować w pełni realizm i poznać reakcję mojego organizmu. Zanim zacznę Wam opowiadać o tym, co najbardziej większość z Was interesuje, czyli jak to jest nocować zimą w namiocie, opowiem Wam o innych dolegliwościach, z którymi się muszę tutaj a, mierzyć. Otóż najbardziej doskwierają mi oczywiście buty. Yy, I każda chwila, kiedy yy, temperatura, to co akurat robię, pozwala mi przeskoczyć z butów, yy, których nie używam od dziesiątek już lat, w moje ulubione lacie, jest chwilą ulgi. Buty w warunkach zimowych, zwłaszcza tych, które nadchodzą, będą niezbędne, ale powiem Wam, że to w nich postrzegam największy problem i to one budzą mój największy niepokój. Jeśli zaś chodzi o nocowanie zimą w namiocie, taką zimą, jakiej udało mi się przez te trzy dni doświadczyć, bo umówmy się, minus pięć stopni to jeszcze żaden dramat. Dla kogoś nawykłego do spania na twardej powierzchni, z czymś, co czasem nieusunięte spod namiotu uwiera go w plecy, nie jest problemem, to doświadczenie jest całkiem przyjemne. Oka- okutany moim śpiworem, a będę miał jeszcze lepszy, jak, jak wiecie, całkiem spokojnie i przy pełnym komforcie przesypiam noc. Problem to wyjść z namiotu. Problem to nie chcieć się w nim chować. Problem to zachować werwę i energię, kiedy ten namiot nie jest rozbity, kiedy trzeba być aktywnym i nie ma gdzie schować się, by ogrzać się trochę, choćby przez chwilę. Jestem już głęboko przekonany, że problemem tego typu eskapady będzie dzień, nie noc. Rano będzie problem zmotywować się do wyjścia z tego ciepłego śpiwora, do podjęcia wysiłku i ruszenia w dalszą drogę. Wiecie, jak ja jeżdżę na rowerze. No, moje zdrowie, kondycja i siły nie pozwalają mi robić jakichś długich etapów przejazdowych. Natomiast doświadczenie tych trzech dni mówi mi, że odpoczywanie w tych warunkach jest równie wyczerpujące i równie męczące, co sama jazda. Otóż cały czas człowiek kumuluje w sobie chłód. Chłód, który wysysa z człowieka energię, wysysa zapał, wysysa chęć do działania.
I tak naprawdę to, co was przeraża, czyli ta noc w namiocie, jest chyba taką najprzyjemniejszą częścią doby. To właśnie tam odzyskuje się siły i tam trzeba zyskać motywację, żeby zmierzyć się z kolejnym dniem na chłodzie, wietrze i śniegu, przed którym przez kilkanaście godzin nie można się schować. I te trzy dni, które tutaj przesiedziałem, dały mi takie doświadczenia. Oczywiście ani mróz, ani długość czasu, ani wsadzony w to wysiłek fizyczny nie pozwalają mi jeszcze podjąć decyzji i wyciągnąć jakichś ostatecznych wniosków. Jednak wydaje mi się, że z całą pewnością to nie w nocowaniu będzie problem, nawet przy minus dwudziestu stopniach. No i koniec, moi kochani. Mam nadzieję, że was nie zanudziłem i że chociaż część z was dotarła do tego miejsca. A w tym miejscu, jak zwykle, jak większość, choć nie każdy youtuber, będę źlamdał o suby, lajki i komentarze. Do tego audiovloga sprowokował mnie komentarz Betty. E, jeśli chcecie, bym do was mówił, jak widać, są te przemowy dłuższe niż szybko montowane, dynamiczne filmiki, no to oczywiście dajcie znać, że wam się podobało lub nie, e, i zrecenzujcie pierwszego audiovloga. Do zobaczenia i do usłyszenia, moi kochani.